Jeśli jesteś na moim profilu dłużej, to wiesz, że w masażu twarzy nie patrzymy tylko na twarz. Patrzymy globalnie i opracowujemy wszystkie struktury, które wzajemnie na siebie wpływają. I bardzo istotne są Twoje uszy. Dzisiaj pokażę Ci fajne ćwiczenie, które podciągnie Twój owal. Będziemy pracować tutaj za Twoim uchem. Ułożymy tutaj dwa palce i nie przecieramy tak delikatnie, tylko przecieramy w taki sposób, żeby unieść te tkanki do góry i tak, żeby tutaj wszystko zaczęło się przesuwać. Jeżeli na razie nic nie drgnęło, to znaczy, że jest trochę pracy. Przesuwamy te tkanki mocno w górę. To samo oczywiście powtarzamy z drugim uchem i wykonujemy to samo. Podnosimy tkanki do góry, przecieramy i gotowe. Napisz, czy Twoje tkanki są mobilne, czy się ruszają, czy jest tam trochę pracy. A po więcej takich ćwiczeń wskakuj na mój profil.